Ubezpieczenia i kredyty od A do Z. Sławomir Wojciechowski, Kraśnik, ulica Urzędowska 351, Autokomis. Telefon 600 968 157.
Zakończyła się realizacja programu Ekologia i ja. Uroczyste podsumowanie odbyło się 29 listopada w oddziale dziecięco-młodzieżowym Miejskiej Biblioteki Publicznej w starej części miasta.
Podczas spotkania odbyło się podsumowanie konkursu plastycznego Las pełen niespodzianek. Na konkurs wpłynęło 206 prac. Komisja przyznała 3 nagrody główne i 40 wyróżnień. Zwyciężyła praca Olgi Nitkiewicz z Publicznej Szkoły Podstawowej nr 6. Drugie miejsce zajęła Alicja Kardyś z Publicznej Szkoły Podstawowej nr 2. Trzecie Patrycja Gołębiowska z Publicznej Szkoły Podstawowej nr 3. Laureaci konkursu otrzymali nagrody w postaci gier i książek o tematyce przyrodniczej.
Nagród pocieszenia też było bardzo dużo, były to wyróżnienia. Dostało je 40 osób, które postarały się, żeby te ich prace w jakiś sposób były wyjątkowe. Nagrody też dzisiaj otrzymały osoby, które najczęściej korzystały z biblioteki i brały udział w różnego rodzaju konkursach związanych z ekologią. Te osoby dostały też dzisiaj fajne nagrody. To taka zachęta dla innych, żeby na przyszłość też jednak nie omijali biblioteki, tylko z niej korzystali, bo są naprawdę fajne tutaj akcje.
Na koniec spotkania dzieci i ich rodzice obejrzeli wystawę prac plastycznych, zdjęcia oraz film z wycieczek po ścieżkach edukacyjnych Nadleśnictwa Kraśnik.